Popularny, ale też wyśmiewany nie tylko za swoją delikatnie mówiąc niebezpieczną w razie wypadku konstrukcję, ale też za wygląd. Pudełko na kołach zwane żelazkiem to chyba mówi wszystko. No tak, ale czasy były u nas jakie były. Samochód mimo wszystko nie był wewnątrz taki mały, był pięciodrzwiowy, niewiele palił, miał lepsze osiągi niż Cinquecento siedemset, był tani w porównaniu z innymi samochodami, więc cała reszta dla wielu stawała się mniej ważna. Traktowany trochę jako nasz, dla wielu pierwszy samochód, a już szczególnie jako pierwszy nowy, związany ze wspomnieniami, również z tymi z bardzo młodych lat, aż chce się powiedzieć, że po prostu legenda. Dla mnie, pomijając kwestię bezpieczeństwa, to należałem do osób, które broniły tego samochodu, ale tylko jako samochodu do miasta, którego wygląd się nie liczy i tym podobne. Chociaż jeśli chodzi o wygląd, to nie byłem z tych, którzy czuli do niego wstręt, bez przesady. Pudełko jak pudełko, czego się tu brzydzić. Doceniam to, czym u nas dla wielu osób był i jest. Jest w sensie wspomnień.